W środku zimy Katarzyna Cichopek pokazuje się bez makijażu, w różowym bikini i jeden detal wystarczył, by rozpętać burzę wśród fanów. Zima dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce, zamiast kojarzyć się z mroźną aurą i grudniową szarością, zamieniła się w mediach społecznościowych w pełne słońca, barwne widowisko, którego główną bohaterką stała się jedna z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych polskich gwiazd, Katarzyna Cichopek. Aktorka, której kariera od ponad dwóch dekad toczy się na oczach milionów widzów, zdecydowała się na publikację serii zdjęć, które w błyskawicznym tempie zelektryzowały opinię publiczną, wywołując lawinę entuzjastycznych komentarzy. Cichopek zaprezentowała się w soczyście różowym bikini, całkowicie bez makijażu, w egzotycznym otoczeniu azjatyckich metropolii, a fani nie mogli oderwać wzroku od jednego, kluczowego szczegółu jej uderzającej, wręcz młodzieńczej promienności. Wielu obserwatorów zgodnie uznało, że gwiazda w tej całkowicie naturalnej odsłonie wygląda niemal identycznie jak u progu swojej kariery, gdy jako nastolatka debiutowała w roli Kingi Zduńskiej w kultowym serialu M jak miłość. To nowe, autentyczne oblicze Katarzyny stało się dla internautów namacalnym dowodem na wielką wewnętrzną przemianę, spokój i szczęście, jakie udało jej się odnaleźć po niezwykle intensywnych miesiącach pełnych życiowych rewolucji, zawodowych zmian i medialnego szumu. Jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku okazała się dla Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego okresem fundamentalnych przemian, które na zawsze zmieniły ich wspólne życie. Po głośnym, romantycznym ślubie w październiku, który był jednym z najchętniej relacjonowanych wydarzeń roku, para niemal natychmiast rzuciła się w wir nowych wyzwań. Ich pierwsza wspólna podróż tuż po ceremonii mogła wydawać się tradycyjnym miodowym miesiącem, jednak w praktyce przypominała ambitne sportowe wyzwanie. Kurzajewski wspólnie ze swoim synem Julianem wziął udział w legendarnym maratonie w Nowym Jorku, a Cichopek z ogromnym zaangażowaniem pełniła rolę najwierniejszej fanki, kibicując mężowi na ulicach amerykańskiej metropolii. Mimo ogromnego zainteresowania mediów, Katarzyna z dużą dozą dojrzałości dystansowała się od kontrowersji, skupiając się na budowaniu fundamentów nowej rodziny. Prawdziwe, spokojne celebrowanie małżeństwa miało dopiero nadejść. Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych para skoncentrowała się na urządzaniu wspólnego gniazdka i przygotowaniach do pierwszych wspólnych świąt Bożego Narodzenia. Wspólne dekorowanie wnętrz, zapraszanie najbliższych i dbanie o każdy domowy szczegół stało się dla nich priorytetem, w którym prywatność i bliskość definitywnie wygrały z potrzebą bycia w blasku fleszy. Wobec tak intensywnego okresu i pełnego oddania sprawom rodzinnym, nikogo nie powinna dziwić decyzja, która dla wielu widzów była sporym zaskoczeniem w tym roku. Katarzyna Cichopek zrezygnowała z roli prowadzącej sylwestrowy koncert Sylwestrowa Moc Przebojów w Polsacie. Aktorka postawiła na absolutną prywatność i regenerację sił u boku męża, świadomie rezygnując z obowiązków zawodowych, które wymagałyby od niej poświęcenia tych wyjątkowych, intymnych chwil na rzecz medialnego widowiska.
Zamiast wielkiej sceny w Toruniu i wielogodzinnej pracy przed kamerami, para wybrała egzotyczną podróż poślubną do Azji, obierając za cel Hongkong oraz nowoczesne Shenzhen. Zamiast typowego dla wielu celebrytów pośpiesznego zwiedzania zabytków w pełnym makijażu i pod okiem wynajętych fotografów, nowożeńcy postawili na świadomy, głęboki odpoczynek i regenerację organizmu. Ich codzienna rutyna w Chinach to przede wszystkim długie spacery wzdłuż wybrzeża, wspólne odkrywanie lokalnych smaków w klimatycznych restauracjach, kolacje przy zachodzie słońca oraz beztroski relaks w zacisznych okolicach hotelowych basenów. Każde zdjęcie, którym para dzieli się ze swoimi fanami, ukazuje ich w sposób niezwykle naturalny, bez zbędnej stylizacji, retuszu czy sztuczności, co tylko potęguje autentyczność ich uczucia i radości z bycia razem. Katarzyna Cichopek, stając nad hotelowym basenem w różowym bikini, z naturalnie skręconymi słońcem włosami i cerą nietkniętą pędzlem wizażysty, wysłała do swoich obserwatorów potężny komunikat o akceptacji siebie, odwadze i radości z życia w zgodzie z własnym rytmem. Ta chwila relaksu została subtelnie, wręcz po mistrzowsku wykorzystana do promocji jej autorskich zapachów, co udowadnia, że Katarzyna jest nowoczesną, świadomą kobietą sukcesu, która potrafi harmonijnie łączyć pasję zawodową z celebracją prywatności i zasłużonym urlopem. Zdjęcia te zyskały w oczach internautów ogromną wartość, pokazując, że naturalne piękno, pewność siebie i wewnętrzny spokój przyciągają uwagę znacznie mocniej niż najbardziej dopracowane kreacje z czerwonego dywanu czy sceniczne kostiumy. Podsumowując, Katarzyna Cichopek w końcówce dwa tysiące dwudziestego piątego roku udowodniła, że prawdziwe szczęście nie zna pór roku, a można je odnaleźć w prostych, codziennych momentach, takich jak wspólna kawa przy basenie czy spacer w egzotycznym słońcu. Jej postawa jest dziś inspiracją dla wielu kobiet, stając się dowodem na to, że po każdym intensywnym i burzliwym okresie w życiu przychodzi czas na zasłużone słońce, regenerację i nowy, piękny rozdział napisany na własnych zasadach, z dala od oczekiwań innych i presji medialnego wizerunku.